Cześć, witajcie, z tej strony tu. Dzisiaj pokażę wam, jak takie coś zrobić w Minecrafcie, że widzicie tu mapę. Ale mogę tutaj sobie zrobić yy, tak jakby że tutaj byłem. Teleport. Nazwę to na przykład add. Mogę w każdej chwili się tutaj przeteleportować. I pokażę wam, jak takie coś zrobić. Wychodzę z Minecrafta. Wchodzicie na Sklep Play. Mówicie ten y, cheaty do Minecraft, ale i to pierwsze Toolbox dla Minecraft. I wy to instalujecie. Ja, ja klikam otwórz, bo już mam to zainstalowane. Wchodzę na to. Czekam. I mi się odpala Minecraft. Yy, wam musicie tutaj yy, zgody. A zresztą wam to pokażę, bo na moim telefonie się szybko to instaluje. Instaluj. Tak. Um, wchodzimy na sklep Play. Tak, klikamy to zainstaluj. I czekamy. Yy, do tryby i dużo więcej ważne to my, mamy Minecraft Pocket Edition i Block Launcher, może powiedzieć, ale Block Launcher y, po prostu nie musicie nic y, robić w Block Launcherze, po prostu pobie, pobie, pobieracie Block Launcher. Ale nie wiem, czy to chyba tak działa. Czekajcie, bo mi się to pobiera. I tutaj sobie poszukamy, czy mam Block Launchera. Block Launcher, Block Block Launcher, Block Launcher. Tak, mam Block Launchera. Po prostu pobrałem go tylko. Um, my wchodzimy na sklep Play. Czekamy na to. To będzie taka jakby trochę modyfikacja. Ja za chwilę przyjdę, bo muszę sobie coś wziąć. Już przyszłem. Jestem. Wziąłem sobie po takie coś iść do jedzenia. Ale dobra. Czekamy. Instaluję. Otwórz. Kontynuuję. Tu klikacie. Wychodzicie.
E, instaluj. Klikacie. Szuka się. Rzeczy na Minecrafta. No dobra. Tutaj mam skin nagrany. Tak sobie po prostu ustawiłem. Pustynna wioska. Czemu tego nie mam? Czekajcie. Bo jeszcze na to wchodzisz. Przepraszam wam, wprowadziłem was w błąd. Na to, na, na to wchodzisz, to ci włącza Minecraft. To jak już wam chyba włączę Minecrafta raz, to już y, musicie przez to włączać. Czekajcie. Aż wam się Minecraft odpali. Nie. Mm-mm. Ja, ja zrobię sobie skina. Tego raz. Nie, to co ja teraz robię, nie musicie robić. Ja sobie skina ustawiam. Skina po prostu ustawiam. O. To samo się odpaliło. Z AliExpress. I to się dzieje. Tak, zewnętrzna. Wiecie, bo to wam wszystkie mapki usunę. To jest najgorsze. Stwórz nowy świat. I mam nadzieję, że poradnik i stwórz nowy świat. Oczywiście ja robię kreatywny, wy nie musicie.
Na przykład, na przykład, na przykład wezmę byle co. Na przykład nawiedzona posiadłość, niech będzie. I teraz już to powinno być. O, i to mamy. Tutaj widzę ryby, tam są dwie świnki. Nietoperz gdzieś tu jest pode mną. Owce tu są, kurczak. I teraz tu macie taki mieczyk. Taki mieczyk, normalny mieczyk. I tutaj macie player, możecie się w każdej chwili na survival albo creative zmienić, ba-, każdemu tego brakowało. Można się, można umrzeć na game modzie. Kill. Odwróć. Albo na przykład to już jest takie coś, że maksymalny level i macie już maksymalny level na, na zaklęcia, nie musicie nic zrobić, to naprawdę działa. Yy, ja nie kłamię, mogę nawet wam survival pokazać. To działa. Tak, jest tu ten level. World i też jest teleport. I mogę, i na przykład tu, tu sobie zrealizuję teleport. Tu jest moje odrodzenie. Teleport, add teleport, byle co, jak to nazwę, ha, ha, ha. I teraz wam coś pokażę. Teraz wam coś pokażę. Tu na przykład na nawiedzoną posiadłość pójdę. Teraz chcę się przeleportować, przeteleportować do G G. I nie idę tam, tylko wchodzę w teleport. Jest H H H. To jest H H H, przepraszam. No i jestem w H H H. No. Mam nadzieję, że ten poradnik był przydatny. Więc ja się z wami żegnam. Pa, jakby ktoś nie wiedział i nie słuchał na początku, to ja tutuś i pa pa.